Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Wiecie, ostatnio przemierzałem sobie fora na temat World of Warcraft w poszukiwaniu jakichś tam nowinek, ciekawych rzeczy i tak dalej. No i natrafiłem oh, na temat, który wraca po prostu jak mantra, w kółko i bez przerwy, na wszystkich wowowych forach od czasu do czasu pojawia się temat. Przywrócić levelowanie tak trudne, jak było w Vanilli, albo chociaż T B C, albo chociaż w Wotku, chociaż nie, w Wotku już było za proste, więc jednak takie jak w Vanilli. No i tak sobie myślę. Grałem i w Vanilli, i w T B C, i w Wotku, i w Legionie, i we wszystkich dodatkach, i w każdym z nich levelowałem postacie. Eee, no ale wiadomo, gdzieś tam zacierają się wspomnienia, stają się trochę przykurzone i czasami warto je sobie odświeżyć. Także zapraszam na taką małą, nostalgiczną podróż i zrobimy sobie mały eksperymencik porównawczy, gdzie postacią bez heirloomów w Legionie, bez heirloomów, no bo musi być to uczciwe względem Vanilli, w której heirloomów nie było. Postacią bez heirloomów w Legionie pójdę sobie na moby na moim mniej więcej levelu, będę je zabijał pojedynczo, potem w grupie, zobaczymy, jak to się odbywa, a potem przeskoczymy sobie na serwer prywatny Vanilli i w analogicznych, dokładnie takich samych e, warunkach, czyli moby mniej więcej na moim levelu, no i ja siłą rzeczy bez heirloomów, bo w Vanilli ich nie było, e, biegam, również je zabijam pojedynczo, potem próbuję w grupie e, i króciutko sobie podsumujemy, czym te dwa doświadczenia się różniły. Zapraszam bardzo serdecznie. No dobrze, na początek coś, co wszyscy bardzo dobrze znamy, czyli levelowanie w Legionie, ale dzisiaj troszeczkę nietypowo, zdjęte wszystkie heirloomy, założone itemy niebieskie, białe i zielone, nawet broń kupiłem jakąś na A H za, nie wiem, dwadzieścia golda, więc powiedzmy, że w ten sposób wygirowana byłaby postać przy levelowaniu dla gracza, który dopiero co zaczyna, nie ma golda, nie dostał gdzieś tam jakiejś wspomagajki od znajomych, nie ma heirloomów, po prostu wchodzi sobie do gry i leveluje. Myślę, że to byłby dobry odpowiednik. Moby tutaj mamy mniej więcej na moim levelu. Ja mam dwudziesty czwarty, one mają tutaj, patrzę, dwudziesty piąty i zobaczmy, w jakim tempie będę je zabijał, bez heirloomów, przypominam. W jakim tempie to się będzie odbywać i czy sprawi mi jakikolwiek kłopot. No dobrze. Mob numer jeden.
I need a target.
Idzie raczej łatwo, prawda?
I do not have a target.
Wręcz mam wrażenie, że Kill Command byłby w stanie te moby one-shotować. No, sprawdźmy sobie na tym. Kill Command.
No może nie one-shotuje, ale idzie wyjątkowo sprawnie. No dobra, to pojedyncze moby nie sprawiają większego kłopotu. Postarajmy się znaleźć w takim razie e, grupkę mobów i zobaczymy, jak sprawnie pójdzie wtedy. Tutaj mamy jednego moba, drugiego i zaraz trzeciego. No to może weźmy sobie właśnie te trzy. Pierwszy, disengage. Weźmy sobie wszystkie. No i lecimy. Mob numer jeden, dwa. No i w ten sposób położyłem całą grupę. Czy sprawiło mi to problem? Nie. Może jeszcze jednego sobie dobiję. Na spokojnie, mam trochę H P, nie muszę się spinać. W miarę poszło, nie? No to teraz zobaczmy, jak wyglądało to samo, a może raczej coś podobnego kiedyś. No dobrze, a teraz już vanilla. To jest mój hunter, którego stworzyłem na jednym z serwerów prywatnych jakoś tak z rok albo i jeszcze wcześniej temu. E, za namową znajomych, którzy powiedzieli, Boowa, chodź, będzie fajnie, vanilla tego, powspominamy stare dobre czasy. No i okej, przez chwilę było fajnie, ale wiecie, miałem jakieś tam swoje zaczęte tematy na e, serwerach oficjalnych, więc pobawiłem się chwilę, wbiłem siedemnasty level i na tym moja przygoda z tym serwerem się skończyła, ale teraz dzięki temu, e, mam dobre jakby tutaj pole manewrowania i, i dobry, dobre źródło materiału do tego, co, e, chciałem wam dzisiaj przekazać. No dobra, level siedemnasty. Moby tutaj biegają, level szesnasty, e, też szesnasty, no to takie zbliżone, tam siedemnasty, w sam raz. W sam raz moby na moim mniej więcej levelu, takie na których się leveluje, robiąc questy. Redridge to jest akurat krainka dla takiego siedemnastego levela jak ja, także zobaczmy, jak to wygląda, e, w przypadku mierzenia się z jednym przeciwnikiem na naszym mniej więcej poziomie. Najpierw poślemy naszego peta, ciach. I teraz dotka, Arcane Shot, no i zostały nam autoataki, bo tak jak widzicie, wiele jest umiejętności na moich paskach, ale niekoniecznie którakolwiek z nich jest, o, może poza tą, którą powinienem mieć cały czas aktywną. No i Hunter's Mark też powinienem mieć tak naprawdę na targecie. Byłoby mi łatwiej zabijać. Dobra, to teraz zróbmy wszystko jak należy. Hunter's Mark, dotka, posyłamy Arcane Shota. No i zostają autoataki, bo w zasadzie nic więcej, co mogłoby bić z odległości, nie mogę zrobić. Eee, no ale jak widzicie, poza tym, że mój pet dosyć mocno od tych mobów dostaje, ale mogę go leczyć, więc nie ma problemu. Eee, pod piąteczką mamy Mendpeta. Eee, mogę go leczyć, mi dosyć szybko znika mana. Kiedy wypstrykam się z tej many, to będzie trzeba usiąść i się napić. Eee, ale czy to było jakoś tak bardzo uciążliwe? Każdy nosił przy sobie jedzenie albo jedzenie i picie, albo prosiło się zaznajomionego mage'a, albo spotkanego gdzieś po drodze, żeby, e, nam zmajstrował jakieś jedzonko i nie było z tym problemu. I tak jak widzicie, z pojedynczym mobem Na naszym mniej więcej levelu nie ma większego problemu. Radzimy sobie, co nie? No to teraz przejdźmy się może w miejsce, gdzie tych mobów jest więcej. Bo jak wszyscy dobrze wiemy, yy, tłuczenie nawet pięciu, sześciu mobów na naszym levelu nie jest zbyt wielkim problemem obecnie w Legionie. A zobaczmy sobie, jak to wyglądało kiedyś. Spulujemy jednego, drugiego i jeszcze trzeci. No dobra. I zajmujemy się nimi pojedynczo. Z bliska nie można było kiedyś strzelać hunterem, więc muszę się odsunąć. Oj, weźmy naszego peta, żeby to stauntował. Okej. Podleczmy peta. No niestety. No niestety. No i to mniej więcej o to chodziło. Jak widzieliście, ja zadawałem dosyć dobry damage tym mobom. To jakby kwestii nie ulega, szło w miarę. Może nie tak szybko jak to jest teraz, ale dawało radę. Tylko że mm, cała trudność wanilii i levelowania w wanilii polegała, pomijając inne rzeczy, takie jak niewystarczająca ilość questów i tak dalej, ale jeśli chodzi o samo zabijanie mobów, e, nie było problemu, jeśli poruszaliśmy się po obszarach mniej więcej na nasz level, nie braliśmy się sami za elitki, które przeznaczone były do zabijania w grupach, e, i kiedy trzymaliśmy się mobów mniej więcej na naszym levelu pojedynczo. Problem zaczynał się wtedy, kiedy tych mobów było dwa, trzy, czy tak jak widzieliście przed chwilą cztery, gdzie ja nie miałem absolutnie żadnych szans, żeby e, zabić je, zanim one zabiją mnie. Bo nie jest to kwestią tego, że gra była jakoś wyjątkowo super hardkorowa i jednego moba biło się pięć minut, tak, tak, tak jak to się często teraz mówi i wspomina, że Vanilla w ogóle taka hardcore czarna maska. Ta trudność polegała na czymś innym. Po prostu mechaniki gry były nie do końca przystosowane do tego, do czego przyzwyczajeni jesteśmy dzisiaj. Wtedy gracze po prostu akceptowali to, jak gra wygląda, że trzeba do tego podchodzić troszeczkę mm, ostrożniej niż mamy to teraz w zwyczaju i ludzie sobie radzili, nie było z tym problemu i po prostu patrząc na to teraz wydaje się to takie strasznie toporne i trudne do ogarnięcia, ale wcale tak nie było. To przejdźmy już sobie teraz może do podsumowania, czym Vanilla różniła się od Legionu w kwestii levelowania i bicia mobów. No i tak to mniej więcej było. Faktycznie gra była wtedy mozolniejsza i mozolniejsza jest tutaj słowem kluczem, bo nie było to nie wiadomo jak trudne, tylko inne. Mozolniejsze, wolniejsze. Cała gra była wtedy prowadzona w innym tempie. Tak naprawdę jeśli pójdziemy o krok dalej i spojrzymy na, na rajdy, To było dokładnie tak samo. One nie były trudniejsze, mechanicznie były wręcz znacznie prostsze. E, po prostu mozolność. Mozolność e, wanilii jest niepodważalnym faktem i tam trzeba było dużo farmić, dosprzęcać się, e, wiecie, trzeba było tworzyć duże grupy, bo rajdy były czterdziestoosobowe e, i to wszystko zajmowało mnóstwo czasu, ale nie wymagało nie wiadomo jakich umiejętności. Wymagało zaangażowania i było najzwyczajniej w świecie, tak jak powiedziałem, dość mozolne. Teraz gra jest nastawiona na dynamiczniejszą, szybszą rozgrywkę i czy to dobrze, czy niedobrze, to zależy, co kto lubi. Ale nie można powiedzieć, że to levelowanie było nie wiadomo jak ciężkie. To znaczy, oprócz samego bicia mobów, które przed chwilą sobie wytestowaliśmy w przypadku Legionu i Vanilli, dochodzą takie rzeczy jak potrzeba noszenia ze sobą jedzonka i picia, ale to było do ogarnięcia, to nie było zbyt frustrujące. Dochodzą jeszcze takie rzeczy jak braki w questach, na przykład questów było za mało w danej kraince, trzeba było dolevelować na mobach. Czy to było trudne? To nie było trudne, to było, tak jak powiedziałem, mozolne. I tak sobie myślę, że czasami chyba warto zdjąć te nostalgiczne okulary z nosa i cieszyć się grą taką, jaka jest teraz, bo jak pokazał mój mały teścik, a przynajmniej takie są moje odczucia, zabijanie mobów w wanilii nie było trudniejsze, o ile stosowaliśmy się do tego, co podpowiadali nam twórcy. Jeżeli trzymaliśmy się krainy, gdzie moby są mniej więcej na naszym levelu, a nie pięć leveli wyższe, jeżeli staraliśmy się je zabijać pojedynczo, a nie w grupach, bo do zabijania mobów w grupach potrzebna była grupa. Takie było założenie gry. Jeżeli nie staraliśmy się porwać na elitki, bądź na questy oznaczone jako grupowe, a my koniecznie staraliśmy zrobić się je solo, jeżeli trzymaliśmy się tego, co podpowiedzieli nam twórcy, czyli krainka na twój level, moby na twój level, raczej pojedynczo, spokojnie graczu, podchodź, zabijaj, rób questa w swoim tempie, nie raszuj. Jeżeli stosowaliśmy się do tego wszystkiego, to naprawdę levelowanie było równie proste, tylko, tak jak to już powiedziałem wiele razy, mozolniejsze. A co wy sądzicie, możecie dać mi znać w komentarzach. Dziś już koniec naszego testu porównawczego. Eee, słyszymy się chyba w kolejnym materiale, zdaje się. Trzymajcie się ciepło. Na razie, hej, pa.